Idealna pogoda, piękna pogoda, żeby nagrać odcinek dla Was. Siemanko, dzisiaj nagrywamy odcinek, gdzie wystawiamy Leona do Krakowa na Tuning Show Expo, bo się dostał na halę. No i pomyślałem, że nagram odcinek, pokazać Wam, jak to wygląda, jak się takie auto na hali wystawia. Ale zanim tam pojedziemy, zanim to auto wystawimy, zanim całe wydarzenie Wam pokażemy, no to zrobimy małą autoreklamę swojej firmy. Bo otworzyliśmy studio. Ten odcinek miał wlecieć po odcinku, w którym pokazujemy Wam, jak wynajmujemy oraz przerabiamy to lokum w nasze miejsce do pracy. Ale plany trochę się zmieniły i uchylimy Wam rąbka tajemnicy. Mam nadzieję, że nie wpłynie to na wyświetlenia filmu z remontu tego miejsca. Jak nasze studio wygląda? W końcu mamy gdzie furki naprawiać. Wasze, nasze, nie te drzwi, te drzwi. No, wjeżdżamy do środka. Dzień dobry! A, nie ma nikogo, jesteśmy tutaj sami z Rafałem. No, Leonik już jest w środku. Z tego loga jesteśmy najbardziej zadowoleni. Fajnie wygląda do zdjęć, ciemna ściana, Obsidian Detailing, nasze logo, ale się wpyliłem. Widać, że jest ręka lakiernika.
No, to ja robiłem.
No, także taka no, reklama, nie reklama naszego studia. Jak chcecie, wpadajcie. Tutaj macie lokalizację, serdecznie zapraszamy. Robimy korekty lakieru, ceramiki, sprzątanie, pranie, klejenie folii PPF, zmiana koloru auta, wyciąganie wgnieceń, obszywanie kierownic, foteli, ściemnianie szyb. Wszystko postaramy się ogarnąć, co byście nie chcieli. Bierzemy się za przygotowanie Leona, żeby jakoś się prezentował na hali. Ogień!
Fear none, gotta stand tall, too many times. Bust down a new Jacob, too many diamonds. Like fuck it, what you gonna do, baby? You too damn fine. Let's run it up. They don't wanna see us in the playoff. They don't wanna see us in the playoff. They don't wanna see us in the playoffs. They don't wanna see us in the playoff. I could see y'all play out. Y'all boys gonna lose it, ain't no doubt. Can't use my name for no more clout. If y'all wanna win, just follow my route. Shorty rollin', shorty tryna get it rollin'. Young and grinding, he gon' get it. Put them peas up in the stoley. He gon' drive 1,000 miles till his pockets keep on growing. I be skating all this ice on my neck like a goalie. When she with you, yeah, shorty, she pursuing me. Would hate if I was you, yeah. We the best to do it, baby. We the best to do it, We the best to do it, baby. Got a hat trick, that three shorties on the daily. My mom gone, I just crashed a new Mercedes. Took a picture with a bitch, now the whole thing she famous. It's bye bye.
No i dobra, Leona mamy skończonego, ogarniętego. Teraz jest czyściutki, pachnący. Jedyne, co mi się nie podoba, no to przednie lampy, bo są strasznie zniszczone. Muszę je w końcu wymienić, kupić nowe, bo te klosze już od środka są zniszczone i nie da się z nimi nic kompletnie zrobić. No i folia na dachu. Niestety jest to winyl. Ma ona, jak dobrze mi pamięć nie myli, 3 lata.
I strasznie się wyniszczyła przez ten czas. No co zrobić? Musimy przekleić dach. Teraz nie zdążyliśmy. Mieliśmy masę innych spraw na głowie, ale tak się prezentuje Leonik. O, tak się prezentuje Leonik. Tutaj z naszym logiem. Przepiękne logo, podoba mi się. O, jeszcze takie jedno ujęcie. Fajnie, fajnie, podoba mi się, że w końcu mamy z Rafałem coś swojego. Zawsze chcieliśmy otworzyć coś swojego, chcieliśmy pracować nad waszymi furkami czy nad furkami osób zewnętrznych. Udało nam się, mamy studio. No a jak to pójdzie dalej, jak to wszystko będzie pracować, nie wiemy. Postawiliśmy wszystko na jedną kartę, no i zobaczymy, jak będzie. Teraz czekam na Rafała, aż przyjedzie i jedziemy na halę ustawić Leonika w jakimś dogodnym miejscu. Zanim pojedziemy na targi, chciałem Wam przekazać jedną informację. Dostaliśmy współpracę z firmą CARFAX. Co za tym idzie? No oczywiście rabacik, który Wam załatwiłem. Ale może zacznijmy od początku. Czym jest CARFAX? Jest to raport historii pojazdu pokazujący przeszłość danego auta. Możecie go pobrać ze strony carfax.pl po podaniu numeru VIN. W takim raporcie znajdziecie, ile auto miało właścicieli, jak było serwisowane, czy nie miało jakichś wypadków albo szkód oraz przebieg, czy przypadkiem nie był przez kogoś zaniżany. Korzyści takiego raportu: przy zakupie auta używanego oszczędzacie czas, ponieważ zanim pojedziecie oglądać swój wóz, no to już mniej więcej znacie jego historię. A cena raportu to jedynie ułamek ceny, za którą kupujecie swój wóz. Ale pamiętajcie, żeby nie sugerować się samym raportem, jest to tylko dodatek. No i żeby auto sprawdzić dokładnie, musicie jechać, obejrzeć je osobiście. Korzystając z okazji, że przyjechało nam do studia BMW M3, no to sprawdzimy sobie jej raporcik. No i mamy raport BMW M3 2013 rocznik, 4.0 silnik, 420 koni, napęd na tył, <laughs> ale to musi robić przeciąg, ja pierdzielę. Wiek pojazdu 12 lat, idąc dalej, uszkodzona była, przebieg w normie, nie kradziona, importowana ze Stanów Zjednoczonych. Tutaj chciałbym tylko dodać, że raporty CARFAX pomagają sprawdzić historię także samochodów z Polski oraz z Europy. Idąc dalej, mamy tutaj pierwszą szkodę w 2023 roku. Możemy sobie sprawdzić dokładną historię tego pojazdu w USA. Druga szkoda była w 2024. Przebieg 167 tysięcy kilometrów. No to niedużo. No i cały ten przebieg tutaj mamy ładnie pokazany od początku, czyli od 2013 roku aż do teraz. W 2024 roku przyjechała do Polski. No i informacje historyczne od 2013 roku, czyli odkąd w sumie została wyprodukowana. Całą tutaj mamy historię przebiegu. W każdym roku praktycznie wszystko mamy. Fajnie, super. No i na końcu mamy szczegóły techniczne, czyli ile ma koni, jaki silnik, benzyna czy diesel, waga, no i takie tam. Także dość fajny i rzetelny raporcik. Dobra, moi drodzy Państwo, jesteśmy już tutaj na hali. Niestety nie mieliśmy trzeciej osoby, żeby nagrać ujęcia Leona z jazdy, no ale Leon jak Leon, znacie go od pierwszej śrubki. Wjeżdżamy na halę, mamy tutaj numerek pan nam dał. D26. D26. Nie wiem, gdzie to będzie, nie wiem, co to znaczy, ale jedziemy. Tam widzę, że już ktoś upala. Ty, w Drag Race w tym roku. Był w tamtym roku w Drag Race? Nie było.
Nie było.
Nie było, dobra, wjeżdżamy. O, już pan tutaj czeka na nas chyba. Czekajcie, idę pokazać numerek, zaraz wracam. Nie wiem komu numerek? Cześć. O kurwa.
Ale by tu kurwa laka spalił. Dobra, moi drodzy Państwo, autko ustawiliśmy. Małe problemy były, ale jest. Zobaczymy, co tutaj więcej będzie stało, bo dzisiaj no, hala jest, można powiedzieć, pusta. Parę autek jest, ale fajnie, bo możemy sobie ustawić po swojemu, na spokojnie sobie wszystko przygotować. A jutro mamy wejście od której? Od 11, ale my na 11 nie będziemy. My będziemy gdzieś na 14, 15, coś takiego. To co? Pasję go trochę przetrzeć i uciekamy. Odebraliśmy dzisiaj nasze wizytóweczki. Ładnie tutaj lokujemy. Rafałek się tym zajmuje, nie?
No a jak?
A ja. Będzie można podchodzić, odbierać sobie. Cyk. No co? Obsidian. Kurwa mać. Obsidian Detailing. Numery do nas, jakie usługi, no i takie tam, także zobaczymy, ile z tego w ogóle pójdzie.
Big step and walking through the door. And when I'm getting money, yeah, I'ma get some more. And they be like, who that? We that? Who that? We that? Who that? Take a picture, baby, let me step back. Who that? We that? Who that? We that? Who that?
Nie będziemy Wam dzisiaj pokazywać hali, bo i tak, jak mówiłem, nie ma tutaj wielu, wielu, wielu aut. Hala jest, można powiedzieć, zapełniona, nie wiem, w 20%. Jedna jak i druga, bo mamy dwie hale. Z tego co widzę, jest jeszcze Wrack Race, co chyba rok temu i 2 lata temu nie było. No i mamy drift, strefę drift, gdzie sobie będą chłopaki driftować. No i takie różne bajery. O, jaki fajny golfik, podobny do... Kolor podobny do mojego Leonika, fajnie, fajnie. No to dobra, my się zbieramy do chałupy i widzimy się już za chwilę, czyli na targach w sobotę, pierwszy dzień. No i dzień dobry, witam Was i ja i tutaj Rafałek. Przyjechaliśmy jego Fiacikiem. Pierwszy dzień targów na Expo w Krakowie. Idziemy zobaczyć, czy coś się zmieniło względem tamtego roku, albo 2 lata wstecz, bo ja byłem w tamtym roku i 2 lata temu byłem. Rok temu niestety autka nie przyjęli, tylko nie miałem, bo się silnik rozleciał, więc nie wystawiłem, ale 2 lata temu był już wystawiony. Zobaczymy, co się zmieniło. Obstawiam, że nic, bo w takich targach przeważnie mało się zmienia, ale zobaczymy, może się zaskoczymy. Jak Rafał, jak uważasz?
Myślę, że może być coś nowego.
Może być coś nowego. No i naszym oczom ukazuje się tutaj wejście. Tutaj mamy parking, tu jest strefa car audio zewnętrzna. Grają sobie furki, potężne car audio. Wejście mamy tam, to sobie wejdziemy wejściem głównym. Trochę tutaj głośno wam powiem, ale znaleźliśmy ziomeczka, patrzcie, jakie ma car audio w polówce. Jazda, siema. Mateusz, słyszałem, że u ciebie jest rozpierdol.
Siadaj z drugiej strony.
Siadamy, zobaczymy, co się będzie działo. Nie mam długich włosów, więc nie będzie gonić, ale... W ogóle nie wiem, czy mi mikrofon to złapie, czy będzie harczeć. Jeden głośnik, drugi, trzeci, czwarty, piąty.
Будешь меня, детка, тебя ждет матка, ты словно лампа.
Chodź se wsiądź! Chciało mi uszy rozwalić, siema, hej. Rafał, przygotuj się na uszy! Dobra, początek i wjazd mamy dobry. Nie wiem jak Rafała uszy, ale moje?
Na lewe trochę straciłem słuch.
Kurwa. <laughs> Nie no, radio wpyte, ale uszy, powiem wam, strasznie bolały, bałem się, że mi bębenki pękną. Dobra, zwiedziliśmy, teraz wchodzimy do środka.
Dobra, dopytuję się.
Jesteśmy w środku, tutaj mamy wejście na opaseczki, tam mamy wejście, jak chcemy sobie kupić bilety. No wejście jak wejście, co tu będziemy dużo gadać. Idziemy na halę, mamy tutaj, my to tutaj widzę, że nic nie mamy. Wydaje mi się, że 2 lata temu było lepiej. Kojarzysz 2 lata temu?
No, tu stały jakieś te offroadowe raczej.
Tutaj stały takie te, nie? No a teraz to mamy jakieś Porsche mamy. Tutaj też jakieś motory chyba stały, z tego co pamiętam.
I Lambo.
No tutaj jest teraz lipa, ale mamy jeszcze dwie hale, więc zobaczymy, co jest na jednej i na drugiej. W ogóle na której hali stoi Leon, bo nie pamiętam. Nie pamiętam, wchodzimy pierwsze na lewo. Jesteśmy na pierwszej hali. Co nam się ukazuje? Auto Reziego, które było do wygrania, Mustang, bardzo ładny. Ciekawe, czemu przód obniżony, a tył jest w górze. Fajny, no takim Mustangiem to mi się woził. O, proszę bardzo. Seven, Hanna od Buddy. Idziemy dalej. No ale w sumie co wam będę pokazywał? Porobimy jakieś fajne przebitki, postawię wam muzyczkę, no i pokażę takie najciekawsze wozy, co tutaj stoją. I
Grease on my elbow, talk to the six deep as fuck, no tucking in a bit, little lean, little red oh, lay it on thick, look at me, look at that rose, look at that grease on my elbow, talk to the six deep as fuck, no tucking in a bit, little lean, little red oh, lay it on thick, look at me, look at that rose, look at that. Whole time I'm coasting, breaking the whip invoice, it was coded, I'm combing these nets invoice, it was coded, I handle my biz, big noise, I was vocal, ain't cloaking a bit. Very mind with the XO, kissing off the rim, on the wire, there's no net flow, pockets very slim, put the wire, had to get low, summoning my kin. Fix your mouth! Fix your mouth, fix your tailbone.
no i tak się prezentowała hala pierwsza, było trochę ciekawych furek. Teraz właśnie wchodzimy na halę drugą. No i co? Tutaj będzie Leonik na pewno, ale może zróbmy tak samo, że pierwsze fajna muzyczka, różnych ujęć tutaj, różnych furek, co tutaj mamy. Wybierzemy takie najlepsze. No tak zróbmy i zaraz wracamy.
You a bad, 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 don't stop. You a bad, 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 don't stop. You a bad, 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 don't stop. You a bad, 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 don't stop.
Wrist stay clean, tell it bling bling bad. So mean, cute face, slim ting. Go fit hot, make a dick get lit, got drip.
No i moi drodzy Państwo, na drugiej hali jest pyte, bo jest Leonik, także ta hala mi się bardziej podoba. Nie no, generalnie fajne tutaj furki stoją, nie ma jakichś takich szczurów czy coś, każda furka jest fajna, dopieszczona. Targi się dzisiaj kończą, pierwszy dzień, musimy sobie furkę przetrzeć, bo jest parę paluchów odbitych. No i z kurzu ją przetrzeć, nie będziemy wydziwiać. Ogólnie Leonik sobie stał z zamkniętą maską, ale na drugi dzień zrobimy sobie coś takiego. O, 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 nie, nie tak, nie tak, nie tak, czekajcie. Czekajcie. Kurwa, o, o. Tak sobie zrobimy, żeby silnik się prezentował. Może ładnie tam jakoś nie jest, ale na pewno jest lepiej jak w serii. Jak widziałem na innych targach, jak tak otwierałem, to ludzie chodzili, zaglądali, ciekawi byli, więc zostawimy, żeby sobie patrzyli. No ale teraz pasuje go z kurzu przetrzeć i z paluchów. Ale będzie zrysowany. Ja pierdolę z tym kurzem, z tym wszystkim. <laughs> Ja pierdzielę. Ale mamy własne studio, to sobie ogarniemy, nie? Wiadomo. No i zakończamy pierwszy dzień targów. Jeszcze wam nie pokazaliśmy wszystkiego, bo jeszcze jest dzień drugi, więc w drugim dniu pokażemy wam resztę. No i drugi dzień targów, moi drodzy państwo. Dzisiaj polóweczką przyjechaliśmy, jestem ja, jest Rafał, jest przepiękna pogoda. Dzisiaj pada, na szczęście nie pada bardzo, bo przed chwilą to waliło takimi żabami, że zanim byśmy tam doszli, to byśmy byli mokrzy jak spod prysznica. No ale cóż, pierwsze idziemy może tam, gdzie nie byliśmy wczoraj, czyli na drifty.
Rid of these snakes. Fuck it, I'm up in my stakes. Going all in like get rid of these breaks. Now I ain't never gonna break. Double my pace till I go down one of the greats. One of the greats, whatever it takes, whatever it takes. Hey. Locked in, hitting the gym, locked in, getting it in. Sweat pouring over my skin, pulling up, letting it spin. Hey. Let me get to it again. Do it for the kids that wish like him. Everybody starts somewhere, gotta let it begin. Championship, hey, I'm standing on shit. Strictly for the victory. Big Nick going big league. In the field with the lines like Zickery. Move quickly, stay shifty. Anything for the bullshit, miss me. Strapped up, throwing shots like Frisbees. Let me get everything straight. I'ma do whatever it takes. Getting it done, any means, get rid of these snakes. Fuck it, I'm up in my stakes. Going all in like get rid of these breaks. Now I ain't never gonna break. Double my pace till I go down one of the greats. Hey. One of the greats, whatever it takes, whatever it takes, whatever it takes. Staying awake, studying tape. Long nights thinking about finding escapes and how to take over everything that I face. Making mistakes, but it only made me better because I learned on the fault that I made. Yeah, I had to earn every dollar I made. I'm starting to reign. Underdog getting them slain. Yeah. Fuck it, I'll air it out, letting it bang. Brothers, I'm staring down, letting it hang. Bitches, I'm wearing out, getting exchange, yeah. Fuck it, I'll air it out, taking a
Rain, get through the pain, watch everything change. Tear down everything, breaking the chains. Let me get everything straight. I'ma do whatever it takes. Getting it done, any means, get rid of these snakes. Fucking all over my stakes. Going all in like rid of these threats. Now I ain't never gonna break. Double my vision till I go down one of the greats. One of the greats, whatever it takes, whatever it takes.
Znowu będę podpisany u Dudy. Będzie Duda, to będę ja jego Andrzej. Dzięki, można zdjęcia? Pewnie. No i tyle ludzi tutaj się przewija, do środeczka też możecie wsiadać, czemu nie? Co mi szkodzi, kurwa, kogoś wpuścić do środka, nie? Żaden problem, a jak dla was to jest zabawa i fani was to cieszy, no to po to tutaj jestem. Targi się kończą, wszyscy jak widzicie się zbierają, hala robi się pusta. Godzina, nie mam zegarka, ale patrzę na zegarek. Godzina 18 i o tej kończymy targi i o tej też kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że fajnie się oglądało i że było super. Jak my się bawiliśmy, Rafał?
Myślę, że było całkiem fajnie.
Było całkiem fajnie. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku. Może jakiś jeszcze dodatkowy projekt wejdzie i wystawimy dwa auta albo nasze studio. Zobaczymy. Dzięki za oglądanie, dzięki, że przyszliście, zbiliśmy pionę, pogadaliśmy i do następnego.
Big steppin', walking through the door. And when I'm getting money, yeah, I'ma get some more. And they be like, who that? We that? Who that? We that?